Hejka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym filmiku. Stwierdziłam, że już powinnam zacząć nagrywać wczoraj vloga, jak zawsze to robię. Aczkolwiek dzisiaj stwierdziłam, że... Wczoraj stwierdziłam, że muszę troszkę odpocząć. No i dopiero dzisiaj zaczynam tutaj przygodę. Od rana jestem w kuchni i będę robiła placki kakaowe dla Lili. Dlatego, że w sumie dawno nie robiłam jej takiego jakiegoś fajniejszego śniadanka. Bo skupiałam się bardziej na, wiecie, jakiejś jajecznicy, na jakichś paróweczkach, na kanapeczkach. No i mówię, dzisiaj może na słodko zaczniemy dzień. Dzisiaj wybieramy się do moich rodziców na noc. No i w sumie to tyle. Nie chciało mi się, słuchajcie, miksera wyciągać i muszę tutaj <laughs> ręcznie robić, ale daję radę, jak widzicie. Wzięłam tak mało, żeby, bo ja nie będę jadła raczej... Liluś! Ja nie będę raczej jadła tych placków, więc to tylko dla Lili, pewnie jeszcze jej zostanie na później. Dobra, kochanie. <laughs> O, jaka duża. Tak ci, kochanie, smakuje? Dawno nie jadłaś placuszków, prawda? Wkurza cię talerzyk, tak? Jakoś trzeba sobie radzić. Mama nie pomyślała, że on tak będzie robić się tutaj. Kocham cię. Kochasz mamusię? No to super. A wyślesz buziaczka? To wyślij. <laughs> Super. Co robisz, Lilunio? Malujesz się?
Mama.
Malujesz się, kochanie? I przeszkadzasz mamie jednocześnie, tak? Taką brudną gąbkę teraz bierzesz użytą. Chcesz być taka jak mama?
No, baba.
No pokaż, jak się malujesz.
<laughs> Mama, I.
Ty niedobro to jedna.
Ja, baba.
Okej, ja już się troszkę ogarnęłam, wzięłam, tylko się lekko pomalowałam. Nie chciało mi się bawić w jakieś makijaże dzisiaj zbytnio. Postaram się teraz Lili uspać i no później będę się troszkę tu pakować, bo mam parę rzeczy do zabrania do mamy, dlatego że tam będę nagrywać filmiki i no. No i tata po mnie przyjedzie, będę musiała jeszcze prawdopodobnie wysłać paczkę do No, bo z Vinted zamówiła ode mnie osoba. Ogólnie mam dużo ciuchów na wystawianie, ale nie mam czasu, więc będę musiała to jakoś ogarnąć w tygodniu, <laughs> może mi się uda. Tak poza tym, kochani, chciałabym Wam powiedzieć, że dzisiaj jest ostatni dzień moich różowych włosów, moich różowo, rudo-blond, ciemny blond, prawie że czarny włosów, <laughs> ponieważ będę szła na farbowanie. No i stwierdziłam, że jednak wrócę do blondu, ale to nie z tego względu, że Krzysiek chciał, bo w sumie to tam wiecie. <laughs> Nie, ale stwierdziłam, że po prostu użeranie się z różowymi włosami jest dosyć uciążliwe, dlatego że po prostu za każdym razem jak muszę, widzicie, i tak tutaj są przejaśnienia, już się mi wypukuje kolor, już pukanki nie chcą tak dobrze chwytać. Ja nie robiłam jednak szamponetką tych włosów, bo mi tam ktoś odradził, więc mówię, dobra, po co mam je niszczyć aż tak. I mycie włosów różowymi szamponami, odżywkami, pukankami i wszystkim, co było możliwe do kupienia w różowym odcieniu, było naprawdę brudną robotą i nie chce mi się przez to przechodzić. <laughs> Śpi Lalunia, kochanie? Pokaż, jak śpi Lala. <laughs> Śpi Lala? O, trochę się wygięła. <laughs> Przeglądasz się w tym brudnym lustrze? No. Słuchajcie, w ogóle moje dziecko jest cudowne. Za każdym razem, jak ja myję te lustra, to pół dnia i one wraca do takiego stanu, jak widzieliście przed chwilą. A ja nie lubię w ogóle ani szyb, ani luster myć, ale no wiadomo, że trzeba. Tym bardziej właśnie jak ktoś ma przyjść, to wiecie, no nie chcę, żeby pomyślał, że wiecie, że siedzę w takim brudzie albo coś. Ale ogólnie jak jestem sama, to mi aż tak nie przeszkadza, żebym chodziła i 3 razy dziennie to zmywała. Ale właśnie pytanie do Was, czy może znacie jakieś takie fajne rzeczy, którymi się tak łatwo dosyć zmywa te lustra, bo mam też szklany stół. Stół mi lepiej umyć, bo on jest czarny i wiecie, nie widać takich smug na nim jak na lustrze. A te lustro, powiem Wam, że tak mi się źle myje. Ja zawsze używam takiego płynu do szyb, do lustra i ogólnie, i zwykłego ręcznika papierowego. Może macie jakieś lepsze, fajniejsze sposoby. Tym bardziej, że właśnie jak Lili często coś je, to idzie i ciach, łapa. No i niestety to jest albo tłuste, albo coś i czasami potrzeba większego wkładu w czyszczenie. Więc być może coś znacie, polecacie, wy znacie wszystko, wy wiecie najwięcej. Ja zawsze jak o coś pytam, to potem mam milion odpowiedzi, więc no warto spytać. I kochani, odzywam się do Was u rodziców jeszcze. Wczoraj pojechałam jeszcze z tatą, wróciłam do siebie do domu, bo miałam składniki na pizzę. Przyjechaliśmy tutaj i zrobiłam pizzę, ale zapomniałam jej nagrać, żeby Wam pokazać, jak wyszło. W każdym razie użyłam dwa rodzaje salami, ogórka konserwowego, pieczarki, ser i chyba tyle. Ale pizza wyszła dobra, tylko spód się przypalił, ale u moich rodziców piekarnik zawsze przypala te spody. Nie wiem, czy po prostu już ze starości tak <laughs> działa, czy ja tam nie do końca potrafię ustawić tą temperaturę, bo u mnie jest zupełnie inaczej, bo ja mam piekarnik elektryczny, moi rodzice jeszcze mają gazowy. I do czego dążyłam? Zrobiłam tą pizzę, a teraz właśnie pościeliłam łóżko i słuchajcie, ja przez całe życie, odkąd tu mieszkałam, nie ścieliłam tyle razy łóżka, co za każdym razem, jak jestem u rodziców, no to śpimy tutaj w pokoju i ścielę zawsze te łóżko, bo mama ma pościelone, a ja zawsze miałam, wiecie, rozłożone. I teraz właśnie zamierzam się zacząć malować, bo na 12 jestem umówiona. No. A słuchajcie, w ogóle najlepsze jest to, że popsuła mi się obudowa. Zaraz Wam pokażę, co mi z niej zostało tak naprawdę. Zostało z mojej obudowy takie coś. <laughs> Ta obudowa była z przodu i z tyłu taka zamykana jakby. No i oczywiście była z takiego dennego plastiku, że się rozpadła. No i pamiętałam, że miałam taką pancerną obudowę. Nie mogłam jej za Chiny nigdzie znaleźć i dzisiaj rano moje dziecko wyciąga tutaj z zabawek od mojej mamy obudowę. Ja mówię, what? <laughs> Mówię, skąd ona się tu wzięła? No i już ją założyłam, a aktualnie czekam na obudowę z Chin. Złamałam zęby i takie mnie jakoś tak dziwnie w ustach. I właśnie idę się tutaj trochę wymalować, bo jak już mówiłam, o 12 idę, mała zostanie u rodziców. No i dzisiaj praktycznie cały dzień zleci szybko. Jutro mamy plany, ale zobaczymy, czy wypalą. Pogoda w ogóle jest taka denna, że nie chce się nic robić, nic kompletnie. Jeszcze takie jaja, bo śpimy u rodziców, a o godzinie, nie wiem, drugiej, trzeciej ktoś domofonem dzwonił. Potem ktoś dzwonił domofonem do sąsiadki chyba z 3 razy. No masakra, ci ludzie to są świrnięci czasami. Ja rozumiem, że można zapomnieć kluczy czy coś, ale masakra. O, Lili puka mi do drzwi. Dobra, idę się pomalować, bo tak naprawdę to czas ucieka. Z przyzwyczajenia patrzę się tutaj, bo to był zawsze u rodziców dekoder z godziną, a teraz go nie ma, bo rodzice na razie nie mają tu telewizora. <laughs> I nie mam gdzie zerknąć na godzinę. Dobra, lecę malować buźkę.
Lila! Liluś! Pędzisz na te duże schody? No to ostrożnie, tak? Uważaj. Chodź, mama da rączkę, tak? Hop. No. Wow, jak ładnie. Jeszcze tylko tyle. Hop. Drugi raz hop. Trzeci. Hop. No dawaj. Brawo, zobacz, wyszłyśmy. Dobre? Kochani, jak ostatnio wspominałam, my byłyśmy u Lili babci. Lili teraz je śniadanko, więc no. Ja teraz wstałam i pora się ogarniać, chociaż powiem wam, że się tak źle czuję, nie wiem dlaczego. A dzisiaj Lili idzie do babci i ja planuję pójść na zakupy, na spokojnie, ogarnąć dom, takie wiecie, normalne czynności. Ale właśnie się coś tak źle czuję od samego rana. Obudziłam się już o 6, a tak w rzeczywistości wstałyśmy o... Obudziłam się o 6, a wstałyśmy o 8.
Mama.
Ty dyskutator.
Mama. Mama.
Włączyć ci? Dobra. I po prostu teraz siedzę i zbieram siły, żeby po prostu się tutaj pomalować i w ogóle zebrać. Myślę, że może być ciężko. Nie wiem, jakoś taka, wiecie co, do kitu jestem. W nocy się co chwilę budziłam. Niby taka ładna dzisiaj pogoda, w ogóle tak się zapowiada, ale tak powiem, że średnio. <laughs> Ale nie wiem. Zobaczymy. Mam nadzieję, że dzisiejszy dzień będzie w porządku, że zrobię to, co chcę. Mam nadzieję, że coś tam wam pokażę, ale znając życie, jak się już zawezmę, to zapomnę o tym, że powinnam to nagrać i tak będzie. Ale może jednak zaskoczę was. Okej, ja już się mniej więcej pomalowałam, wysuszyłam włosy, teraz prawdopodobnie zjem ja śniadanie. I będę się tutaj zbierać, będę tutaj Lili spakuję, żeby tam miała pampersy i wszystko. No. I tak to się prezentuje na daną chwilę. Już się nie mogę doczekać, aż wparuję do sklepu.
Słuchajcie, kochani, ja ostatnio do Was praktycznie nic nie gadam, nic nie nagrywam. Nie wiem, jakaś przyszła do mnie zła <laughs> energia. Nie tak się śmieję, ale po prostu miałam ostatnio zabiegane dni, bo Lili była u teściowej na noc i było bardzo fajnie. Posprzątałam, poszłam sobie na zakupy sama, wiecie, miałam swój czas po prostu. Pierwszy raz od nie wiem jak dawna. I no i tak jakoś zleciało. Wczoraj właśnie byłam ją odebrać, to poszłyśmy jeszcze na spacer z teściową i w ogóle tak wiecie, też mi minął szybko dzień. Dzisiaj od rana Lili jest tam od 10 u rodziców, ale zaraz przyjedzie, bo musiałam iść zwrócić spodnie, bo słuchajcie, kupiłam, a nie można teraz mierzyć i były... Pasowały, ale powiem wam, że na dole były takie brzydkie, że wiedziałam, że nie będę nosić tych spodni, więc było szkoda. I poszłam, słuchajcie, do TK Maxa, ale ja przeważnie tam nie robię zakupów, dlatego że TK Maxx w Polsce, a za granicą to w ogóle dwie różne bajki. U nas jest taka lipa, powiem wam szczerze, za granicą jest 1000 razy lepiej. Ale do czego dążę? Znalazłam tam spodnie i to za 50 zł, więc wiecie, to jest naprawdę mało jak na TK Maxa. A ja właśnie teraz robię, to znaczy skończyłam swój obiad, zaraz wam pokażę, co zrobiłam, ale jeszcze rosół gotuję, żeby mieć po prostu na później, póki mam wolne, bo przy Lili wolę spędzać z nią czas niż, wiecie, gotować, bo to znaczy czasami nie mam wyjścia, ale jak teraz mam, to wolę zrobić to, póki jej nie ma, a ja idę jeść i zrobiłam sobie fasolkę szparagową, ziemniaczki z koperkiem i kotlecika i piję lemoniadę sobie taką zrobiłam, więc spoko. Ja tak gadałam, gadałam, a obiad mi stygnie. No, tak się prezentuje, więc idę jeść. Z kim tam gadasz? <laughs> Liluś. Lila, chodź, mama poprawi czapeczkę. Nie, nie, nie. No chodź szybko. <laughs> Kto się wstydzi? Mam. Spójrzcie na mamę. Pomachaj wszystkim.
A więc, moi mili, to już ostatnie ujęcie tego vloga. Trochę jak zawsze sobie pozwoliłam na to, żeby on ciągnął się, ciągnął, ciągnął, ciągnął. Ja już zrobiłam włosy jakiś czas <laughs> temu, a ten vlog jest z tego, jak zaczęłam, jak pofarbowałam z różu na blond, więc no. Ale tak to czasami bywa. Słuchajcie, no pogoda ostatnio w ogóle nie dopisywała, ciągle pada, w ogóle pogoda to jest hit. Już powinno być pięknie. Rok temu o tej porze to było już tak gorąco, a tu taka lipa. No i co robiłam takiego ciekawego? Kurde, powiem wam szczerze, że nudne te dni są tutaj. Ogólnie ja w domu się mega nudzę. Chociaż jak robię coś do jedzenia, jakiś obiad czy coś, no to jeszcze spoko. Ale wczoraj byli u mnie przyjaciele i posiedzieliśmy, pograliśmy, było mega fajnie. Uwielbiam, jak ktoś do mnie przychodzi, bo wtedy się nie nudzę, mogę się, wiecie, z kimś wygadać. A ja mam dużą potrzebę gadania, <laughs> więc no niestety. Więc było bardzo fajnie. Właśnie Lili mi się tutaj rozpina, więc prawdopodobnie chcę, aby mi zmieniła pampersika. Dzisiaj jadę do rodziców na noc, więc pewnie nic takiego nie nagram, ale mam nadzieję, że uda mi się zmontować ten filmik. Dobra, mam nadzieję, że Wam się vlog podobał. Dajcie łapkę w górę. Słuchajcie, bo też dużo osób do mnie pisze, co tam, jak tam, mają pytania, więc jeżeli macie jakąś sprawkę, to piszcie do mnie na fejsie albo na Insta. Staram się Wam odpisywać, ale też musicie wiedzieć, że oczywiście prowadzę swoje normalne życie. No i bierzcie po prostu czasami to pod uwagę. Dobra, ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia.